Rzeszą wiernych nam przybędzie.
Wielka światłość w dzieniu będzie. Alleluja, alleluja.
Oto
Pan Bóg przyjdzie,
z rzeszą
świętych nam przybędzie. Wielka światłość w dzieniu będzie. Alleluja, alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Przed ołtarzem, na którym będziemy sprawowali Najświętszą ofiarę, pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, przed tym ołtarzem palą się już cztery świece adwentowe. To znak, że już blisko jest Pan. Już blisko jest świętowanie pamiątki Jego narodzenia. Najbliższy wtorek będzie Wigilia, we środę Boże Narodzenie. A dzisiaj będziemy świadkami spotkania dwóch kobiet, Maryi i Elżbiety, a zarazem spotkanie dwóch małych dzieci, małego Jezusa i o sześć miesięcy starszego Jana Chrzciciela. Spotkanie pełne radości, spotkanie pełne zachwytu, spotkanie, które wybrzmiewa radosnym okrzykiem Elżbiety. Czy moje oczekiwanie jest oczekiwaniem pełnym radości? W tej Eucharystii pragnę powierzać miłosiernemu Bogu świętej pamięci księdza Bronisława Baranowskiego, wieloletniego kapłana pracującego w tej katedrze, służącego w tej katedrze, posługującego w sakramencie pokuty i pojednania, sprawującego Eucharystię. Niech miłosierny Bóg będzie jego nagrodą w życiu wiecznym. A my na początku tej Eucharystii, świadomi swojej słabości i grzeszności, niewierności, ale pragnący szczerym sercem nawrócić się do Boga, przeprośmy Go za wszystkie nasze, nawet te najmniejsze, grzechy i uchybienia.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejsza jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana, bo odtąd rozciągnie się swą potęgę aż po krańce ziemi, a on będzie pokojem. Oto Słowo Boże.
Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który zasiadasz nad cherubami, wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Powróć, Boże, zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili.
Oto idę, w zwoje księgi napisano o mnie, aby spełnić wolę, aby spełnić wolę Twoją, Boże.
Wyżej powiedział: ofiary, darów, całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie. Choć składane są zgodnie z prawem. Następnie powiedział: oto idę, aby spełnić wolę Twoją. Usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Na moc tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wtedy wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jesteśmy szczęściarzami, ponieważ ta sama Ewangelia była czytana wczoraj podczas Eucharystii. Ewangelia, która jak na każdym kazaniu, gdy jej słowa słyszę, mówię, jest Ewangelią najbardziej chyba kobiecą w całej Ewangelii. Bo tu nie ma żadnego innego bohatera, który by mógł powiedzieć jakieś słowo, które byłby mężczyzną. Owszem, powiecie, no ale jest przecież dwóch małych mężczyzn. Sześciomiesięczny Jan Chrzciciel w łonie Elżbiety i maleńki, kilkudniowy Pan Jezus w łonie Maryi. Tak. Ale oni nie mówią ani słowa. Mówią tylko kobiety. Elżbieta i Maryja. Ale ta obecność Jezusa i Jana Chrzciciela, chociaż nie mówią ani słowa, bo są tacy, tacy maleńcy. Ile może mieć dziecko sześciomiesięczne? pięćdziesiąt centymetrów? Pięćdziesiąt kilka? Może nawet mniej. A ile może mieć dziecko, które ma dosłownie dwa, trzy dni? Może nawet jest, na pewno jest niewidoczne pod mikroskopem. A jednak ich obecność powoduje to, że jeden na drugiego reaguje. Obecność Maryi i Jezusa powoduje napełnienie Elżbiety Duchem Świętym. Przejawia się to również w sposób fizyczny tym, że z radości w łonie Elżbiety porusza się Jan Chrzciciel. I oczywiście ewangelista Łukasz mówi nam o tym, że Elżbieta została napełniona Duchem Świętym. Ale gdyby ewangelista tego nie napisał, to co by było niezwykłego w tej scenie? Jedna kobieta odwiedza drugą kobietę. W łonie kobiety, która już szósty miesiąc chodzi z dzieckiem w ciąży, porusza się dziecko. Co to niezwykłego jest? Przecież takich poruszeń mogło być wiele. W czwartym, w piątym miesiącu, może w trzecim, może kiedy Elżbieta spała, wtedy Jan się budził i zaczął wariować w jej brzuchu, tak? Czym wyróżniało się to poruszenie, które dzisiaj słyszymy w Ewangelii? Elżbieta wie, że to nie jest zwykłe poruszenie się Jana, bo mówi, skoro głos tego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, Jan w jakiś wyjątkowy sposób poruszył się w mym łonie. Słowo dociera do uszu, a w mym łonie, pod moim sercem porusza się moje dziecko, upragnione, dane mi przez Boga starości. Jak bardzo wrażliwa jest Elżbieta na działanie Ducha Świętego.
Ale co to słowo mówi do mnie? Czy tylko się nim zachwycę dzisiaj i pomyślę sobie, jaki Bóg jest wspaniały, że daje starej kobiecie e, cieszyć się darem macierzyństwa. Jak wspaniały jest Bóg, że dziewica poczęła i porodziła Syna Bożego, Boga, który jest prawdziwym człowiekiem. To wszystko jest piękne i wspaniałe. To wszystko będziemy świętować w Bożym Narodzeniu. To wszystko będziemy adorować, przychodząc do kościoła, patrząc się w przygotowane żłóbki bożonarodzeniowe. Ale co to słowo mówi do mnie? Czy moje serce dzisiaj jest się gotowe poruszyć z radości jak łono, jak Jan Chrzciciel w łonie Elżbiety? Czy to słowo, które dzisiaj dotyka moich uszu, wpada do nich, czy jest w stanie spowodować to, że moje serce się poruszy? Czy mogę wyjść z tej Eucharystii napełniony Duchem Świętym? To zależy. To zależy też od naszej otwartości na Słowo Boże. Abyś pytał siebie, pytała siebie, co we mnie dotyka to Słowo Boże. W drugim czytaniu słyszeliśmy, że tym nowym kultem jest pełnienie woli Bożej. Ofiary za grzechy nie podobały się Tobie, aleś utworzył mi ciało. Oto idę pełnić Twoją wolę. Te słowa wypowiedziane przez autora listu do Hebrajczyków odnoszą się również może do mnie. Czy jestem gotowy dzisiaj w swym sercu powiedzieć: oto idę, aby pełnić Twoją wolę? I może to słowo, które dotarło do uszu Elżbiety, które spowodowało, że w jej łonie Jan Chrzciciel aż podskoczył, zatańczył. Może to słowo dzisiaj musi dotknąć mojego serca, abym się zapytał, co w moim życiu jest takiego, co nie jest jeszcze pełnieniem woli Bożej. W jakiej części mojego życia wola Boża jest nieobecna? Wybieram swoją wolę. Wybieram to, co nie jest wolą Bożą. Wybieram to, co nie jest łaską. Wybieram to, co jest grzechem. Z czym nie jestem w stanie się pogodzić? Z jakim słowem Ewangelii nie jestem w stanie się pogodzić? I nie ma ona mocy przemienić mojego życia.
Słowo Boże jest skuteczne. W obrazie tych dwóch kobiet, tych dwóch małych dzieci pod sercem swoich matek, Słowo Boże jest skuteczne. Ale trzeba, abyś pozwolił, pozwoliła mu dotrzeć do twego serca. I abyś oto idę.